Cześć, czołem, tu Aga. Dzisiaj się spotykamy w serii Iskry Miłości Jezus do serc mam, ks Dolindo. Posłuchajcie. Nowy kwiat wyrasta z twego matczynego łona. Nie mów, nie mam siły wydać go na świat, jestem słaba. Dolegają mi nerki, jestem niespokojna, denerwuję się. I gdzie znajdę miejsce na trzecie dziecko? Jeśli Bóg ci zsyła, nie bój się, będzie dobrze się rozwijać, nie przeszkodzi twojej aktywności. Jeśli się martwisz, to tracisz energię. Jeśli się denerwujesz, to upadasz na duchu. Jeśli się burzysz, płaczesz, to po co? Chcesz życzyć łez swojemu maleństwu? Życz mu błogosławieństwa już od początku i módl się razem z Maryją. Oto ja, służebnica Pańska. Nie bój się. Pamiętam, jak pierwszy raz przeczytałam te słowa, tak sobie pomyślałam, <laughs> no łatwo powiedzieć, nie bój się. No i można poczuć też takie, no to co, jak ja się boję, jak, jak płaczę, jak się nie zgadzam na to, że mam taką wiadomość, nie? Bo czasami jest tak, że przychodzi to tak znienacka, nieoczekiwanie, może mamy jakieś plany, może studia, może nowa praca, może jest jakiś kryzys w małżeństwie, różne, różne są sytuacje i przychodzi taka wiadomość, że jesteśmy w ciąży. No i jest taki troszeczkę, może być, nie zawsze jest oczywiście, jest taki czasami bunt, nie? Panie Boże, no jak Ty to mogłeś mi zrobić? No, no niby wiem, jak to wszystko działa, ale nie teraz, nie w tym momencie. I, i, i czasami zaczynamy, zaczynamy analizować. Zaczynamy analizować właśnie, no nie mam pieniędzy, kto będzie się dziecko opiekował, ja tam czy na studia, czy do pracy, tutaj dopiero jakiś kredyt człowiek wziął, coś tam, coś tam i no nie damy sobie radę i ten lęk tak <clears throat> wzrasta i wzrasta i tak się e, kręci się, nakręca się e, jak takie, e, e, taki kołowrotek. No i, i czasami ten, te, dojdzie już do takich rozmiarów, że my nie widzimy wyjścia z tej sytuacji. My nie widzimy wyjścia i no niektóre osoby e, są nawet zdolne do tego, żeby popełnić grzech ciężki e, i pozbyć się maleństwa. E, a Pan Bóg nas zaprasza do tego, że pomimo tego lęku, który jest naturalny, On też nie oczekuje od nas, e, że, że będziemy, wiecie, nic nie czuć, tak? To jest naturalne. Jeżeli mamy jakieś takie właśnie wielkie lęki, <clears throat> to staraj się po prostu porozmawiać z Nim na ten temat tych lęków. On, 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 jego interesuje wszystko, więc można po prostu usiąść czy w domu, czy, czy w, w kościele, czy no gdziekolwiek masz przestrzeń i porozmawiać z nim, słuchaj, no mam takie lęki, boję się tego, boję się tego, boję się tego, boję się, że nie dam rady, że będę złą mamą, boję się, że nie otrzymam pomocy. I proszę, nie wiem, pomóż mi, daj mi odwagi, dodaj mi odwagi, bojaźni takiej Bożej, mądrości i tak dalej. I, i, i w końcem końców dochodzi do tego, że gdy to dziecko już przyjdzie na świat, to człowiek dochodzi do wniosków, że wszystkie te lęki, które gdzieś tam miał, one nawet jakby, jakby nie miały pokrycia w naturalnym, w prawdziwym życiu. Ja miałam tak teraz w mojej ostatniej ciąży, bardzo się stresowałam, rozmyślałam, bałam się porodu, bałam się, że ten poród nie będzie taki, jak ja bym chciała, że będzie trudny, że dochodzenie po porodzie będzie trudne, że nie dam sobie rady z opieką, że mąż wróci do pracy, a ja zostanę sama. I jeżeli skupiłam się właśnie na tych negatywnych, że nie dam rady, że to, że tamto, to jakby taka jest taka, taka, no taka jesteś trochę nadpobudliwa, taka, no nie dam sobie rady, nie dam sobie rady i, i to cię po prostu przygniata. Ale jak człowiek właśnie też tak zaufa Bogu, powie, no dobrze Boże, jakoś to będzie, tak, z Twoją pomocą wszystko jest możliwe i poprosi o tą pomoc, to te lęki też ucichają. I patrząc teraz z perspektywy czasu, mój mały ma cztery miesiące, nic z tych lęków nie, tak naprawdę się nie sprawdziły. Poród był piękny. Osoby, które pomagały mi przy tym porodzie, były też bardzo opiekuńcze. No, czułam się bezpieczna. Dochodziłam bardzo szybko do siebie po porodzie, co aż mnie zdziwiło tak naprawdę. Mały okazał się bardzo cichutki, spokojny. Też mam taką uważność, żeby pewne rzeczy nie jeść po prostu, żeby, żeby jego brzuszek go nie bolał i mógł sobie spokojnie spać. I, i mówię, z Bogiem wszystko jest możliwe. I z perspektywy czasu, gdy patrzę na moje dzieci, widzę, że, widzę Boży palec tam, gdzieś tam ktoś dał jakieś ciuchy dla dzieciaków, ktoś pobłogosławił pieniędzmi, No, Boże, Boże, czuję Bo-, Bożą opiekę. Czuję Bożą opiekę i Jego błogosławieństwo w tym, że pomimo tego lęku, pomimo e, sytuacji, e, to pozwoliłam, pozwoliłam się poprowadzić jak ta Maryja. Powiedziałam, e, oto ja, służebnica Pańska. E, i, i e, to jest trudne, to nie jest, to nie jest łatwa przygoda, to nie jest przygoda duchowa, gdzie można powiedzieć, tak, dobra, zrobiłam to raz, y, następnym razem nie będę już się bała. Nie. Y, Pan Bóg nas, od nas też tego nie oczekuje. On po prostu chce, żebyśmy zauważyli to, że się boimy, ale wiedzieli, gdzie, gdzie szukać, gdzie Go szukać, że możemy zawsze przyjść do Niego i prosić Go o pomoc, aby nas umocnił, aby dał dobre słowo, aby posłał kogoś tam, jakiegoś anioła do pomocy. I tak samo ja miałam w swoim życiu, gdzie ludzie, przyjaciele pomogli z odbieraniem dzieci ze szkoły, czy zrobieniem zakupów. No, to mówię, Pan Bóg porusza ludzkie serca i w taki sposób nam pokazuje, że jest pośród nas. Do zobaczenia w następnym odcinku.